Przełomowy moment właśnie nadchodzi w polskim systemie emerytalnym. Propozycja przedstawiona przez Pawła Nawrockiego może odmienić życie milionów seniorów i zmienić reguły gry, które obowiązywały od dziesięcioleci. To nie kolejna pusta obietnica czy polityczna zagrywka, ale realny plan reform, który już wywołuje burzliwe dyskusje wśród ekspertów, ekonomistów i polityków. Seniorzy, którzy przez lata żyli w niepewności i martwili się, czy ich emerytura wystarczy na godne życie, mogą wreszcie dostrzec światełko w tunelu. Dla młodszych pokoleń to z kolei sygnał, że system emerytalny może stać się bardziej sprawiedliwy, przewidywalny i nowoczesny. Plan Nawrockiego określany jest jako jeden z najodważniejszych projektów społeczno-finansowych ostatnich lat. Jego głównym celem jest zwiększenie wysokości świadczeń, ale też zapewnienie większej stabilności i bezpieczeństwa finansowego seniorom. Według autora reforma ma być nie tylko reakcją na rosnące koszty życia, ale też odpowiedzią na wieloletnie zaniedbania, które sprawiły, że emerytura zbyt często była źródłem frustracji i lęku. Kluczowym elementem planu jest wprowadzenie nowego mechanizmu indeksacji świadczeń, który automatycznie dostosowywałby wysokość emerytur nie tylko do inflacji, ale również do średnich zarobków w kraju. W praktyce oznacza to, że świadczenia nie traciłyby realnej wartości w czasie, a seniorzy mogliby spokojniej planować swoje wydatki. Nawrocki podkreśla, że żadne świadczenie nie powinno być oderwane od rzeczywistości gospodarczej. Jeśli koszty życia rosną, państwo musi reagować proporcjonalnie. Drugim filarem reformy jest połączenie waloryzacji procentowej i kwotowej. To rozwiązanie gwarantuje, że nawet osoby o najniższych świadczeniach otrzymają coroczne podwyżki, które nie będą niższe od ustalonego minimum. Dzięki temu seniorzy o najmniejszych dochodach nie będą już poszkodowani w porównaniu z tymi, którzy przez lata zarabiali więcej. To krok w stronę równości i solidarności społecznej, na którą wielu emerytów czekało od dawna. Niemniej istotnym punktem projektu jest uproszczenie procedur związanych z przyznawaniem i obsługą świadczeń. Wielu seniorów przez lata zmagało się z biurokratycznym labiryntem, długimi terminami i niejasnymi zasadami. Reforma przewiduje uproszczenie formalności, łatwiejszy dostęp do informacji o przysługujących świadczeniach oraz wprowadzenie bardziej przejrzystych i cyfrowych rozwiązań. Seniorzy będą mogli szybciej załatwić swoje sprawy, sprawdzić stan konta emerytalnego online i uzyskać wsparcie bez konieczności stania w kolejkach w urzędach. Plan Nawrockiego uwzględnia również kwestie finansowe i stabilność budżetu państwa. Krytycy obawiają się, że zwiększenie świadczeń może obciążyć finanse publiczne, jednak według autora reforma jest ekonomicznie zrównoważona. Przewiduje ona optymalizację wydatków administracyjnych, wprowadzenie nowych form inwestowania środków zgromadzonych w funduszach emerytalnych oraz racjonalne zmiany w strukturze opodatkowania. Celem jest stworzenie systemu, który jednocześnie zapewnia wyższe emerytury i nie prowadzi do zadłużenia państwa.
Z punktu widzenia zwykłego obywatela plan ten może oznaczać coś więcej niż tylko wyższe kwoty na koncie. To zapowiedź większej pewności jutra, świadomości, że świadczenie nie będzie już zależało od kaprysów polityków czy wahań gospodarczych. Seniorzy mogą wreszcie poczuć, że państwo o nich pamięta i że ich wieloletnia praca jest doceniana w wymiarze finansowym. Dla młodszych pokoleń to także sygnał, że warto ufać systemowi i planować przyszłość w oparciu o stabilne zasady. Nie brakuje jednak głosów sceptycznych. Niektórzy politycy twierdzą, że zmiany są zbyt ambitne i mogą napotkać opór ze strony instytucji lub grup interesów. Wdrożenie reformy wymaga współpracy między ministerstwami, dostosowania systemów informatycznych oraz kampanii edukacyjnej, która pomoże obywatelom zrozumieć nowe zasady. Nawrocki jednak przekonuje, że plan zakłada stopniowe wdrażanie zmian i bieżące monitorowanie efektów, aby uniknąć chaosu i błędów, które mogłyby zaszkodzić zaufaniu społecznemu. To, co wyróżnia propozycję Nawrockiego, to kompleksowe podejście. Reforma nie koncentruje się wyłącznie na pieniądzach, ale także na jakości życia seniorów. Przewiduje wsparcie dla osób samotnych, z niepełnosprawnościami oraz tych, którzy przez całe życie pracowali za minimalne wynagrodzenie. Wprowadzenie dodatkowych świadczeń dla najbardziej potrzebujących ma zapewnić im nie tylko finansową stabilność, ale też poczucie, że są częścią wspólnoty, która dba o swoich członków. Nie bez znaczenia jest również aspekt psychologiczny. Przez lata wielu emerytów żyło w lęku o przyszłość, obawiając się, że ich świadczenia nie wystarczą na podstawowe potrzeby. Nowy system ma to zmienić, przywracając poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Gdy seniorzy wiedzą, że państwo ich nie zostawi, łatwiej im żyć z godnością i planować kolejne lata życia bez strachu o jutro. W planie znalazło się też miejsce dla edukacji i cyfryzacji. Seniorzy mają otrzymać dostęp do prostych narzędzi cyfrowych, dzięki którym będą mogli monitorować swoje świadczenia, składać wnioski online i korzystać z porad dotyczących finansów osobistych. Dodatkowo przewidziano programy edukacyjne, które pomogą im lepiej zrozumieć zmiany i świadomie korzystać z nowych możliwości. Reforma Nawrockiego to nie tylko ekonomiczna kalkulacja, to także moralne zobowiązanie wobec pokolenia, które przez dziesięciolecia budowało kraj. To ukłon w stronę tych, którzy przez lata odprowadzali składki, często kosztem własnych potrzeb, z nadzieją, że kiedyś system im się odwdzięczy. Ten plan ma szansę tę obietnicę wreszcie spełnić. Warto zauważyć, że Polska potrzebuje takiej reformy jak nigdy dotąd. Starzejące się społeczeństwo, rosnące koszty utrzymania i presja inflacyjna sprawiają, że obecny system jest coraz mniej wydolny. Bez odważnych decyzji groziłoby nam pogłębianie się nierówności i wzrost ubóstwa wśród seniorów. Plan Nawrockiego daje alternatywę, nowoczesny, elastyczny i sprawiedliwy system, który potrafi reagować na zmieniającą się rzeczywistość gospodarczą.
Społeczny odbiór tej propozycji jest zróżnicowany, ale większość ekspertów przyznaje, że to pierwszy od dawna projekt, który kompleksowo podchodzi do problemu emerytur. Media szeroko komentują pomysł, a społeczeństwo zaczyna żywo interesować się jego szczegółami. Wielu seniorów wyraża nadzieję, że tym razem reforma nie skończy się na zapowiedziach, ale rzeczywiście wejdzie w życie. To może być moment historyczny, początek nowej ery w polskim systemie emerytalnym. Jeśli plan Nawrockiego zostanie wdrożony zgodnie z założeniami, Polska może zyskać model, który połączy stabilność finansową z ludzkim podejściem do potrzeb starszego pokolenia. Zmiana ta może też zainspirować młodsze pokolenia do większej odpowiedzialności finansowej i myślenia długoterminowego. W perspektywie długofalowej reforma ta ma potencjał, by nie tylko poprawić sytuację materialną seniorów, ale również odbudować zaufanie społeczne do instytucji publicznych. Obywatele będą wiedzieć, że składki, które płacą przez całe życie, faktycznie przekładają się na konkretne bezpieczeństwo w przyszłości. To fundament zdrowego, solidarnego państwa. Podsumowując, plan Pawła Nawrockiego to znacznie więcej niż kolejna propozycja reformy. To manifest nowego podejścia do polityki społecznej, opartej na zaufaniu, odpowiedzialności i szacunku dla pracy człowieka. Stabilne emerytury, sprawiedliwe świadczenia, łatwiejsze procedury i wsparcie dla najbardziej potrzebujących to elementy, które mogą trwale zmienić oblicze polskiego systemu emerytalnego. To dowód, że zmiana jest możliwa, a przyszłość polskich seniorów może wreszcie wyglądać z nadzieją, nie z obawą.